Trzy skrzynki za 60 zł, przetestujmy to, widzowie, dajmy im szansę i myślę, że będziemy mogli powoli jakąś bitewką to zakończyć. Okej, jest jakiś last chance, last chance, last vance, last vance, przepraszam, ale ja to przeczytam jako last chance, więc myślę, że trzeba zrobić tutaj sobie last chance. Jak to się mówi, w ogóle mamy ostatni dzień eventu. <clears throat> Ostatni dzień eventu, więc jeśli to oglądacie, to jeszcze pewnie przez około 5-4 godziny macie evencik do wykorzystania, bo ja to mam jeszcze 8 godzin, ale wrzucę to za 2-3 godziny, więc jeszcze tak z 6-5 godzin macie tego eventu, więc możecie sobie wejść i sprawdzić. Dobra, otwierzmy sobie prezencik. Uuu, co jest? Proszę bardzo, proszę bardzo. Prawa strona jak oddaję. Proszę bardzo. Zostawmy sobie tego kałaszka i ja sobie może go wypłacę. Okej, bardzo fajnie. Ja się zastanawiam, może zrobię potem all-ina na niego. A wiecie, co bym zrobił? Na zakończenie odcinka jedna skrzynka, 1000 zł. Na do widzenia, tak na podziękowania eventu. Zróbmy to z eventowej skrzyneczki Gift for Case oczywiście. W trybie 2 na 2 i w standardzie. Nie robimy underdoga. Całą grę, cały dzisiejszy dzień robiliśmy w standardzie. To dzisiaj również lecimy w standardzie na koniec, bo nie ma co zmienić, bo jakbyśmy zmienili underdoga i nagle byśmy dropnęli karabina Tiger Foota, Tfiuta, który jest tutaj, to byśmy się popłakali.